Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni. Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejszych, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. A kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Bo powiadam wam, jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Słyszeliście, że powiedziano przodkom: nie zabijaj, a kto by się dopuścił zabójstwa, podlega sądowi. A ja wam powiadam, każdy, kto się gniewa na swego brata, podlega sądowi. A kto by rzekł swemu bratu raka, podlega wysokiej radzie. A kto by mu rzekł bezbożniku, podlega karze piekła ognistego. Jeśli więc przyniesiesz dar swój przed ołtarz i tam sobie przypomnisz, że brat twój ma coś przeciw tobie, zostaw tam dar swój przed ołtarzem, a najpierw idź i pojednaj się z bratem swoim. Potem przyjdź i dar swój ofiaruj. Pogódź się ze swoim przeciwnikiem szybko, dopóki jesteś z nim w drodze, by cię przeciwnik nie wydał sędziemu, a sędzia dozorcy, i aby nie wtrącono cię do więzienia. Zaprawdę powiadam ci, nie wyjdziesz stamtąd, dopóki nie zwrócisz ostatniego grosza. Słyszeliście, że powiedziano: nie cudzołóż. A ja wam powiadam, każdy, kto pożądliwie patrzy na kobietę, już się w swoim sercu dopuścił z nią cudzołóstwa. Jeśli więc prawe twoje oko jest ci powodem do grzechu, wyłup je i odrzuć od siebie. Lepiej bowiem jest dla ciebie, gdy zginie jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało być wrzucone do piekła. Jeśli prawa twoja ręka jest ci powodem do grzechu, odetnij ją i odrzuć od siebie. Lepiej bowiem jest dla ciebie, gdy zginie jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało iść do piekła. Powiedziano też, jeśli ktoś chce oddalić swoją żonę, niech jej da list rozwodowy. A ja wam powiadam, każdy, kto oddala swoją żonę, poza wypadkiem nierządu, naraża ją na cudzołóstwo, a kto by oddaloną wziął za żonę, dopuszcza się cudzołóstwa.
Słyszeliście również, że powiedziano przodkom: nie będziesz fałszywie przysięgał, lecz dotrzymasz Panu swej przysięgi. A ja wam powiadam, wcale nie przysięgajcie ani na niebo, bo jest tronem Boga, ani na ziemię, bo jest podnóżkiem stóp Jego, ani na Jerozolimę, bo jest miastem wielkiego Króla. Ani na swoją głowę nie przysięgaj, bo nawet jednego włosa nie możesz uczynić białym albo czarnym. Niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie. A co nadto jest, od złego pochodzi. Oto słowo Pańskie.
Zacznijmy może dzisiejsze rozważania od ostatniego zdania pierwszego czytania z listu świętego, przepraszam, drugiego czytania z listu świętego Pawła do Koryntian. Nam zaś objawił to Bóg przez Ducha. Duch przenika wszystko, nawet głębokości Boga samego. Myślę, że ta porcja mądrości Bożej, którą otrzymaliśmy dzisiaj w Słowie Bożym, jest nie do strawienia dla człowieka, który będzie tylko i wyłącznie patrzył, można byłoby powiedzieć tak, tylko i wyłącznie zewnętrznie na ten świat. Jeśli nie wejdzie w tajemnicę spotkania z Bogiem Duchem Świętym, bo to On, Duch Święty, sprawia, że możemy cokolwiek więcej myśleć niż tylko to, czego się nauczyliśmy tutaj na ziemi. I Pismo Święte dzisiaj nam przypomina właśnie o tym bardzo jasno. Jest mądrość świata, mądrość Boża. I oczywiście jak każdego dnia, właściwie kiedy rano się budzimy, stajemy przed takim dylematem. Czy iść i za jaką mądrością iść? Czy rzeczywiście szukać tej mądrości, całkowicie tej mądrości w swoim życiu i ogarnąć to życie mądrością Bożą, czy jednak zostawić sobie jakiś ułamek tej mądrości swojej? I w tej całej mądrości, która jest w nas, w ludziach, dzięki Bożej mądrości i dzięki temu darowi, o którym mówił pierwsze czytanie, dzięki wolności, mamy do dyspozycji właśnie nas samych. I teraz albo weźmiemy swoje życie i całe podporządkujemy mądrości Bożej, albo, tak jak powiedziałem, jakiś fragmencik sobie zostawimy. I proszę pamiętać, że w życiu duchowym, tak przynajmniej ojcowie duchowni nam tłumaczyli od samego początku, że jeżeli zostawisz sobie jakąś przestrzeń dla siebie, to zawsze niestety ta przestrzeń się lubi rozwijać jeszcze bardziej. Myślę tutaj o przestrzeni takiego swojego działania, a więc takiego, że Pan Bóg mówi tak, ale ja powiem inaczej.
I stajemy w sytuacji właśnie Jezusa Chrystusa, który mówił, tak mówił Mojżesz, ale ja wam powiadam. Dlaczego on tak mógł powiedzieć? Bo był, jest i będzie Bogiem. I to on może tak powiedzieć. A bardzo często jest tak, że my również słyszymy, Pan Jezus mówi tak, ale ja uważam i robię po swojemu. I oczywiście to po swojemu to jest ta mądrość ludzka. I ponieważ ona bardzo często nie zgadza się z tą mądrością Bożą, no i mamy wielki dylemat. Młodzi ludzie ten dylemat w tej chwili rozwiązują bardzo prosto. W takim razie odrzucamy mądrość Bożą. Wy, którzy jesteście w tej chwili w świątyni, w kościołach, jesteście także przed odbiornikami telewizyjnymi czy komputerami, macie świadomość tego, że przychodzimy do Jezusa Chrystusa i chcemy porządkować nasze życie według mądrości Bożej. A jaka jest mądrość Boża? Z dzisiejszego czytania pierwszego wiemy, że Pan Bóg daje mi wolność. Pan Bóg mnie nie zmusza, ale uwaga, bardzo często jest mowa o tym, że Pan Bóg mnie nie zmusza do tego, żebym zrobił coś dobrego. Ale dzisiejszy fragment Pisma Świętego również przypomina o czymś innym. Nikomu Bóg nie przykazał być bezbożnym. Nie przykazał. Przykazania Boże. I Pan Bóg nie przykazał. Masz kraść, masz cudzołożyć, możesz kłamać. Nie przykazał. Nie, nie, nie. I to jest bardzo ważne, bo czasami wielu ludzi tak się zastanawia nad sobą, że owszem, Pan Bóg mówi tak, ale ja mogę tak. Na pewno Pan Bóg by się zgodził na to. Nie, nie zgodził się. Bóg nie zgadza się na żaden mój ani twój grzech. Nie zgadza się. I nie przykazuje mi, abym był bezbożnym i nikomu też nie pozwala grzeszyć. Bezbożnym to znaczy bez Boga patrzeć na świat. Jest jeszcze jedna rzecz, o której chciałbym dzisiaj powiedzieć, mianowicie Pan Jezus mówi o tym, że nie zabijaj, jeśli by się ktoś dopuścił zabójstwa, podlega sądowi. A ja wam powiadam, każdy, kto się gniewa. O co chodzi Panu Jezusowi? W życiu duchowym jest tak, że jeżeli człowiek zacznie pracować nad jakimś grzechem, najpierw nad grzechem, potem nad słabością, bo Najpierw trzeba zlikwidować grzech. I to grzech ciężki zwłaszcza trzeba jasno sobie powiedzieć, jeśli chcę żyć razem z Jezusem tutaj na ziemi, to pierwsza rzecz, muszę zlikwidować grzech ciężki. Jeśli on się pojawia, to trzeba go po prostu wytępić. To jest pierwszy punkt. Drugi punkt pracy nad sobą polega między innymi na tym, że człowiek, kiedy podejmuje jakieś działania w kierunku usunięcia jakiejś słabości, to musi zacząć myśleć troszeczkę wcześniej. Nie wtedy, kiedy, jak to niektórzy mówią, pali się stodoła. To porównanie pamiętam jeszcze z czasów kleryckich, kiedy ojciec duchowny mówi, kiedy jest stóg siana i pali się parę ździbełek siana, to można nawet ręką przygasić ten ogień. Ale jak się pali cała stodoła albo cały stóg siana, to już nawet i ręka, i czasami straż pożarna nie pomoże. Chodzi o to, że człowiek pewne rzeczy musi przewidywać. I po to Pan Bóg daje mądrość człowiekowi. Nie mądrość po to, żeby grzeszyć, tylko mądrość po to, żeby nie grzeszyć. Bardzo wielu ludzi używa fantastycznie swojej inteligencji do tego, żeby szukać grzechu albo szukać takich rozwiązań, które nie będą nic miały wspólnego z Bożymi przykazaniami. I używa tej inteligencji, ale kiedy czasami zadaję pytanie, no dobrze, ale czemu nie wykorzystujesz swojej inteligencji, czyli swojej mądrości, tej ludzkiej, którą ci Pan Bóg dał? Nie wykorzystujesz właśnie do tego, żeby z mądrością podejść do swojej słabości. Z mądrością i pewne rzeczy przewidzieć. Bo to nie jest tak, że nagle grzech czy jakaś sytuacja trudna w naszym życiu staje się nagle. Ona gdzieś tam sączy. Najpierw jest gniew, najpierw jest jakieś myślenie. I zanim człowiek, jak się to mówi, zobaczy, co się stało, że coś się wielkiego stanie, to zamiast wcześniej pomyśleć, to potem zaczyna biadolić na kogo? No oczywiście, że na Pana Boga. Jak Pan Bóg mógł do tego dopuścić? Ano właśnie. I wtedy kto jest winien? Wiadomo, Pan Bóg. Nie ja, bo ja, wydawało mi się, że wszystko pójdzie w dobrym kierunku. I oczywiście, jeżeli to mówi młodzieniec, dziewczyna młoda, która powiedzmy sobie dopiero się sparzyła na takim czy innej sytuacji, to jeszcze można powiedzieć pół biedy. Ale jeśli robi to człowiek dojrzały, wydawałoby się mądry, to okazuje się, że gdzieś jednak ta mądrość ludzka zaczyna przewyższać mądrość Bożą, między innymi dlatego, że człowiek nie czyta Słowa Bożego.
Bo gwarantuję, że w wielu wypadkach jest tak, i wielu ludzi mi to o tym mówiło, sam zresztą też doświadczyłem wielokrotnie, że kiedy zaczynał człowiek kombinować po swojemu, ale jednak zaczął słuchać, czytać Pismo Święte, to jednak okazuje się, że jednak Pan Bóg daje ci podpowiedź. I to bardzo często jest tak celnie, że jesteś zdziwiony, a skąd Pan Bóg to wie? I człowiek czasami się zastanawia, jak może w ogóle Pan Bóg takie rzeczy wiedzieć. Wie. I zresztą, tak jak tutaj jest zapisane w dzisiejszym Słowie Bożym, Bóg naprawdę oczy Jego patrzą na tych, co się Go boją. Czyli patrzy z mądrością swoją i chce, żebyśmy odzyskiwali tę mądrość Jego w naszym życiu. Bo ta mądrość Jego jest wpisana w serce człowieka. To nie jest tak, że ktoś może powiedzieć, no ja nie czytam Pisma Świętego, to może nie znam tej mądrości. Nie, jest. Pan Bóg dał nam takie piękne urządzenie, które się nazywa sumienie. I jeśli nie zniszczymy tego sumienia, to Pan Bóg będzie bez przerwy nam dawał tę mądrość. Oczywiście, jeżeli zniszczysz sumienie, czyli zniszczysz głos Pana Boga w swoim sercu, no to mamy pewien kłopot. Kłopot, który polega na tym, że Pan Bóg już nie będzie mógł dopukać się do twojego sumienia. No i wtedy jest kłopot jaki? Bo Pan Bóg będzie chciał powiedzieć, ale bardzo będzie szanował twoją wolność. Jeśli, tak jak mówi pierwsze czytanie, kładzie ogień i wodę, kładzie życie i śmierć, co wyciągniesz? Jeśli wyciągnąłeś śmierć i chcesz iść w ogień, to Pan Bóg płacze, ale szanuje twoją wolę. Zły nie będzie, w drugą stronę tak nie działa. Zły to nawet popchnie cię. Natomiast Pan Bóg nie. Dlaczego? Bo kocha. I dlatego będzie nam zostawiał zawsze wielką przestrzeń wolności. I Bogu dzięki, bo dzięki tej wolności mogę być człowiekiem, który wie, czego chce, albo wie, czego nie chce. Dzisiejszą naszą obecnością tutaj przy tym ołtarzu wypowiadamy Panu Jezusowi bardzo jasne: chcę szukać prawdziwej mądrości. Mądrości, która nie zakończy się tutaj na ziemi, która będzie trwała na wieczność.
Niech Matka Boża, którą w sposób szczególny czciliśmy wczoraj przez wspomnienie Matki Bożej z Lourdes, niech ona, niepokalana, będzie trzymała nas przy sobie, żebyśmy nie szukali tej mądrości, która odwodzi od Boga, a że ona, taka mądrość istnieje na świecie, to i mówił święty Paweł, i mówił wiele razy do nas mówił także święty Jan Paweł II, mówi do nas dzisiaj także papież Franciszek. Więc prośmy Pana Boga właśnie o ten wielki dar szukania i znalezienia Bożej mądrości właśnie przy Jezusie Chrystusie, naszym jedynym Panu Bogu i Zbawicielu. Jedynym, bo On ma jedyną prawdziwą mądrość, która może mnie wynieść nad poziomy, tak jak powiedział poeta.